Panie Marszałku, Wysoka Izbo. W czasie wojny milczą muzy. Całe szczęście nie wszystkie. Są jeszcze artystki i artyści, którzy nie boją się wypowiadać i w czasie niepokojów i łamania praw człowieka stają ze swoją sztuką po stronie humanizmu. Oto dzieło Anny Grzymały sprzed 3 lat, zatytułowane Zdejmij mundur, przeproś matkę. Przedstawia żołnierza, który być może wrócił właśnie z akcji. Klęczy skulony przed starszą kobietą, obok leży jego mundur. Kobieta wyciąga dłonie w geście przebaczenia. Tyle obraz. Te słowa zdejmij mundur, przeproś matkę nie mają obrażać, ale są hasłem z protestów przeciwko autorytarnej władzy, gdy funkcjonariusze w mundurach brutalnie traktowali protestujące totalnie pokojowo kobiety domagające się swoich praw, bili i bezprawnie represjonowali obrońców konstytucji, mniejszości seksualne, osoby stające w obronie wolności mediów. Zdejmij mundur, przeproś matkę było apelem do ich sumień. Bo jeżeli włożyłeś, włożyłaś mundur, to nie znaczy, że stoisz ponad prawem. Bo zło popełniane w mundurze dalej jest złem. Niezależnie od tego, czy ma to miejsce w centrum Warszawy, czy na granicy państwa. Na tym obrazie młody mężczyzna płacze. Matka mu pewnie wybaczy, ale czy uspokoi to jego sumienie? Tylko wielka sztuka może stawiać takie pytania, a jakakolwiek władza nie ma prawa cenzurować sztuki. Ten obraz ma głębokie humanistyczne przesłanie i jest papierkiem lakmusowym stanu psychicznego społeczeństwa. W Moskwie jego autorka trafiłaby na pewno na długie lata do kolonii karnej. W Polsce, we Wrocławiu skończyło się na zamalowaniu obrazu, próbach cenzury ze strony władz miasta i protestach prawicowych oszołomów. Wiemy, gdzie jesteśmy. Dziękuję organizatorom Fundacji Art Transparent, że bronią wolności sztuki i za to, że na wrocławskim Brochowie mogłam wziąć udział w tej ważnej wystawie i zobaczyć oryginał.